Piloci winni masakry w Dnieprze. Szef sztabu obrony miasta Dniepr wyznaczył nagrodę za ustalenie danych załogi rosyjskiego bombowca, który dokonał ataku na blok mieszkalny w Dnieprze. W ataku zginęło co najmniej 40 osób. W kilka godzin udało się otrzymać nazwiska odpowiedzialnych za zbrodnię pilotów. Dmitrij Golenkow, szef sztabu eskadry lotniczej w Szajkowce, wystrzelił rakietę w blok mieszkalny w Dnieprze. Sygnał wywoławczy załogi to 42492, a odpalenie odbyło się w rejonie Kurska. Następnie samolot wylądował w Riazaniu. Były dowódca oddziału Grupy Wagnera uciekł do Norwegii i poprosił o azyl. Andriej Miedwiediew wystąpił o azyl polityczny. Po raz pierwszy od początku wojny z Ukrainą były dowódca jednego z oddziałów Grupy Wagnera uciekł z Rosji i zgodził się zeznawać, poinformował Władimir Osieczin. Dodał, że Andriej Miedwiediew po podpisaniu kontraktu został wysłany do Salska, a następnie do obwodu ługańskiego, gdzie mianowano go dowódcą oddziału szturmowego najemników. Uczestniczył w walkach pod Bachmutem. Uciekinier przekazał, że widział masowe egzekucje żołnierzy z grupy Wagnera, którzy odmówili walki lub usiłowali oddać się do niewoli. Miedwiediew uciekł z jednostki po tym, gdy bez jego zgody przedłużono mu kontrakt na 8 miesięcy i ze względu na to, czego doświadczył w grupie Wagnera. Jeśli zainteresował Cię ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.